Czas na godzinę zero!
Aha.
Mega przygody!
Tak jest! 27 minut.
Siemano chłopaki, witajcie. Ej, co to jest? Godzina zero. <laughs> Haha, ale super! No, ej, zobacz, Homer Simpson. Homer Simpson, what's up, bro?
Tak. Simpson.
Okej, tutaj oczywiście gramy przy współpracy z Epic Games.
Chujowo ubrali.
Dobra, teraz nie mów tylko C-wordów, nie mów tylko C-wordów, bądź normalny przez godzinę. A potem z książulem będziemy jeść pyszne burgery, co mają muala. <laughs> Okej, spokój, Filip. Family friendly. Family friendly, jeszcze tylko godzina, półtorej godziny family friendly.
Tak jest.
Nie mów nic, przepraszam.
Ty, a wyłączyłem. Wyłącz.
Szkoda, że nie mam kamerki, ale kamerka będzie po Fortnite'cie. Gramy, gramy. Ej, fajnie się gra w tego Fortnite, ale fajnie. Wow, ale śpi. Ej, fajnie się gra.
Podejdź i E.
<laughs> Ej, wszystko dobrze z tym streamem? Zapłacą mi, jak powiedziałem, kurwa, czy nie?
Nie. Ale
Nie no, bo nie będę przeklinał, nie będę przeklinał, będzie wszystko elegancko. Patrz, oni wiedzą, że jestem streamerem, widzisz? Dlatego ze mną tańczą. Może chcecie, kurwa, chcecie placuszka, co? <laughs> Raczej tego, może pierścionek? Jest!
Oho, oho.
Zmiana lokalizacji, dzieje się!
Okej, dobra.
<laughs>
Homer śpi.
A to my w naszej głównej bazie. Co jest grane?
Ostatni nadajnik włączony. Wszyscy nasi przyjaciele są gotowi do powrotu na wyspę.
Wielki jaszczur, robot, pełno ludzi w rajtuzach.
Oho.
Mroczna obecność nie będzie się tego spodziewać. Jak blisko do otwarcia szczeliny?
Jeszcze jedna zmiana. Podróże między wymiarami nie są dla amatorów.
Oho, oho.
Dzieje się!
Powinno wystarczyć. Urządzenie szczeliny gotowe.
Odpalam łączność i nadajemy na żywo we wszystkich rzeczywistościach.
Kula zaczęła świecić.
Jest, jestem na żywo. Siemanko widzowie, jestem na żywo!
Czy to działa? <clears throat> Rety, to mój głos? Dobra, uwaga, wszystkie rzeczywistości! Jeśli to słyszycie, potrzebujemy waszej pomocy. Mroczna obecność myśli, że podbije naszą wyspę, ale nie poddamy się bez walki. Przygotować się, czeka nas niezła jazda.
Yeah!
Idealnie.
A teraz pora to odpalić.
Kocham Fortnite.
Żegnaj, Springfield.
Okej, odpala to, patrz.
Odpalamy! Czas na zabawę, chłopaki, przyjdźmy się za ręce!
Było...
No, to jazda.
<laughs> Let's go!
Yo!
Wow! Wow!
Bo to... Ty się...
Kalibracje zakończone?
Ej, mi chyba
Oczywiście.
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
kartę graficzną spaliło, nie mam kolorów.
Czekaj, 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 może teraz.
Oho.
O!
O!
Dobra, czyli stawiamy na malowniczą trasę.
Ej, co jest?
Fasolki!
Jones.
Przynajmniej podróż jest ciekawa.
Suń się! Wow!
Wow!
Yeah!
Wow! Yeah!
Ej, ma ktoś trochę ziółka? I am music boy! Robię wsada. Wow! Ale mięciutki
Znowu Springfield?
O, Homer!
brzuszek!
Serio?
To ciążowy?
No cóż.
Budzimy go.
<laughs> Ej, dawajcie do twarzy tego.
Chwila.
Yeah, yeah.
Wow!
Ozzy byłby w niebo
Hatsune Miku?
Bulma!
wzięty.
Ej, ale magia! Co jest grane?
Może spróbuj jeszcze raz.
Woohoo!
Wow!
Ale faza!
Poważnie, Jones?
Gwiezdne Wojny! <laughs> Ej, dobre to jest!
Jesteśmy?
Co jest?
John?
Przejdzie przez wszystkie wymiary, nie możemy się zatrzymać!
Udało nam się?
Chyba nie. To nie jest nasza
Chyba tak.
To nie wygląda jak wyspa.
strefa.
A to wygląda na całe mnóstwo kłopotów.
Oh no.
O, i koniec. Zgubieni.
Co to za bestia?
Jeśli chce walki, to ją dostanie.
Oho.
Tak jest, Godzilla z nami!
Godzilla.
Iron Man!
Wow!
I Sub-Zero! Robot, kartony na śmieci! Wszyscy bohaterowie się zebrali i żółwie ninja!
Ninja. Bananek, Superman, Homer.
Wow! O nie!
Wow!
To mi się podoba.
Cała ekipa jest razem!
Pora odbić naszą wyspę.
Let's go!
Let's go, lecimy, no wszyscy!
Let's go!
Uderzać do niego! <laughs> Wow, ej, to jest świetnie zrobione!
King Kong.
Małpka Kiki!
Ej, King Kong z żelazną łapą.
Ej, damn, to jest świetnie zrobione!
Ale się rzucił na niego, ty.
Wow! Samochody!
Wow!
Ej, wyrzucił, kurde, w Godzillę, odrzucił Godzillę!
Do helikopteru!
Tu King Konga, King Kongu, wskawaj.
Szybko do helikopterów! Ekipa! No, siemano.
Siemano, cześć. Let's go!
Wow! <laughs> To jest dobrze zrobione! Ładować go, dostaje damage! Dawaj małpko! Dawaj małpko! Musimy go zniszczyć! Bo zniszczy całego Fortnite'a i nie będziemy w co grać, mieć!
O, Godzilla, Godzilla się na niego rzucił.
Wow!
King Kong, patrz, na głowie mu siedzi.
King Kong mu tu, zakłada mu te homonto!
Patrz!
Wow! Rzucił tym gorylem wielkim! O!
O nie!
Helikopter, spadam!
O!
No!
Mocno obrywamy! Jeśli to słyszycie, udajcie się na linię frontu.
Wracamy na linię frontu.
Jedziemy tam.
Tak, ale są małe te.
Robale.
Małe gnojce.
Tędy wejdę, do tego. O nie! O nie!
O nie, o nie, maska.
Jak mam to zniszczyć? Jest! Ej, dostawca z Glovo!
Oho.
Wow! To Angie. Siemanko!
Siadaj.
Ej, wygląda jak chłop.
Mam 40 tysięcy.
<laughs>
Let's go, jedziemy, NG.
Jedziemy! Mam ich. Ej, to nie są przypadkiem stwory od Malzahara?
Trzymaj się!
Wow! Jedziemy. Dobrze, Supermanie!
Wow.
Ale masz dziwne majtki. Yo! Siemano, banan! Ej, to jest cała ekipa!
Zobacz, co się dzieje, patrz.
No! Uratuję Fortnite'a. Jedziemy!
Wszyscy na linię frontu!
Atakujcie dalej!
Uwaga!
Nie!
Wow!
Prawie mnie trafił!
Oj, to musiało boleć.
Nie, kopcie się, kopcie się! I co teraz po paprańcu?
Ledwo się trzymamy. Musimy mocno mu przywalić i to zaraz.
Dobra, dobra. Mam taki szalony, niebezpieczny pomysł.
Bo jest tu bardzo bezpiecznie.
Zaufaj mi.
Padnie zaraz, padnie.
Tak.
3, 2, pora zaszaleć.
Co to jest?
Co jest?
Sześcian? To nie szaleństwo. To obłęd.
Co to jest?
Dokładnie.
Ale dostał.
Dobra!
Dostał do sześcianu.
Oddziały! Otworzyć ogień!
Uderzajcie z całych sił!
Dobra, kryty wchodzą teraz mu, patrz.
Tak. Ja mu zrobię już 50 milionów damage'u. Za chwilę padnie.
To działa! Tak trzymać!
Kryć się!
Sześcian zaraz wybuchnie!
Dowódca drużyny mechów!
Kto to pilotuje?
Autobots, get ready.
Co jest? O, kopnął to!
Ole go!
Wow! Zamknijcie uszy, bo zaraz wybuchnie!
Udało nam się!
Świat Fortnite'a znowu jest uratowany.
Odłamek punktu zerowego.
O,
Tak, możemy wrócić już do swoich filmów i do swoich rzeczywistości. Znowu uratowaliśmy kolejny sezon Fortnite'a. Dzięki temu dzieciaki będą mogli grać znowu cały rok.
Prawie jak w domu.
cudownie. Udało się.
Ale to była przygoda, ale przed nami jeszcze sporo. Ale to nie koniec, bo to naprawdę początek przygody.
Czarna dziura. Toczy to in świat.
Ciekawe, czy ona też bierze zasiłek.
Pomidorowy przytułek.
Wow.
Ja nie mam dźwięku.
Tilted Towers, ja też nie.
Ej, macie dźwięk?
Nie, też nie mam.
Nie, mi zatrzymało się.
Mi leci filmik, ale bez dźwięku.
Nie, mi filmik idzie.
Mi też samo filmik, no.
Mi się zatrzymał. Eksplozja spowodowała, że wybuchłem.
To jakiś podróż przez czas jest...
Tak, tak.
Los siódemki. Nieznany.
Nieznany.
Ugh.
Oj, bez zęba.
Kac Vegas takie. Fort Vegas. Ale czego nie mam dźwięku?
No, no. To tak samo było w filmie, że on stał z tym tatuażem.
No. Ej, szybko, dawaj! Szybko do nas, szybko! Szybko, a uciekłeś. Ale dobre. Uhu, muzyka. Bam, bidap, bim, bam, bidap. Stań za mną, pomóż mi. Iś, iś, iś. O, kocham cię. A ja ciebie nie, o kurczę. <laughs> Siemanko. Muszę dubbingować, bo mi zapłacą. Battlewood, ale super się żyje w tym mieście. A, jestem super bohaterem. Oh yeah, masz trochę tego włosia z konia? O, dobra, nie dam rady już.
Uhu.
Hej, chodź zobacz.
Co tam jest?
Czy to przypadkiem twoja kula nie wraca do domu?
Wow, wielka kula.
Nie, to inny żart. Co jest? Zniszczyło busa!
O. Czyli co, nie będziemy z busikiem lecieć teraz już?
Nie wiem, stary. Rozdział 6. Początek. A wiesz, że jak obrócisz 6, to wygląda jak 9?
6, 7.
Nie, nie, to 7, 7, 7.
Co tu się wydarzyło? Co to jest za maszyna?
To w ogóle wygląda jak nowa mapa cała.
I patrz, rozdział 7 zaczyna się za 8 godzin dopiero. Czy jutro już trzeciej?
Umiem wysiadać?
Otwórz wideo znowu, czy co? I czyli nie można grać w Fortnite'a przez 7 godzin, tak?
A, włącza się gra.
Przypominam, że możecie Fortnite'cika za darmochę pobrać sobie z internetu i już jutro zaczynamy 7. sezon. Ja osobiście też zapraszam. No może nie tak wcześnie, nie będę grał o trzeciej, czwartej, bo o tej godzinie pewnie będę spał. Albo biegał z plecakiem pełnych cegłówek na Babią Górę, bo zawsze lubię sobie tak wbiec o świcie. Ale jutro zapraszam was oczywiście na Fortnite'a, bo będziemy grać w tej samej ekipie.